Witam Cię bardzo serdecznie w imieniu Szkoły Ewangelizacji Cyryl i Metody i mam dzisiaj dla Ciebie bardzo dobrą i bardzo ważną propozycję. A mianowicie chcę Cię zaprosić do skorzystania z modlitwy wstawienniczej. Czym jest modlitwa wstawiennicza? Jest to modlitwa osób, tak zwanych wstawienników, którzy modlą się za Twoją sprawą. Może jesteś osobą, która potrzebuje uzdrowienia, może jesteś osobą, która potrzebuje umocnienia, potrzebujesz jakiejś konkretnej łaski od Boga, to takie osoby, modląc się nad Tobą, będą razem z Tobą prosić Boga o tę daną łaskę. Jeżeli popatrzymy do serca naszej duchowości, do Biblii, to zobaczymy, że w momencie różnych wydarzeń historii zbawienia Bóg posyła osoby, które dzisiaj moglibyśmy nazwać wstawiennikami. Popatrzymy na Mojżesza, na Abrahama wcześniej jeszcze. Możemy też zobaczyć postać Ananiasza w Nowym Testamencie, który modli się o uzdrowienie wzroku Pawła, czy w końcu sam Jezus, który modli się i wstawia się za nami u swojego Ojca. Czy modlitwa wstawiennicza jest dla ludzi słabych? Nie, wręcz przeciwnie. Modlitwa wstawiennicza jest dla ludzi pewnych, dla ludzi odważnych, ponieważ jeżeli zależy Ci na swoim życiu, jeżeli z wiarą też podchodzisz, że Bóg może coś uczynić właśnie przez modlitwę takich osób, to jesteś osobą odważną. I zapraszam Cię do tego, żeby skorzystać z takiej możliwości. Możemy się pomodlić nad Tobą i za Twoją sprawą podczas modlitwy takiej normalnej, stacjonarnej, oczywiście z zachowaniem wszelkich zasad dzisiaj panujących, odległościami i tak dalej, ale też jest możliwość modlitwy wstawienniczej za pomocą platformy Zoom. Nawet nie musisz wychodzić ze swojego domu i ta modlitwa po prostu może się odbyć z takimi osobami przez platformę Zoom w Twoim własnym domu, pokoju i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Więcej szczegółów na temat modlitwy wstawienniczej, czym ona jest, znajdziesz w opisie do tego filmu, ale także znajdziesz na naszej stronie internetowej. Kiedy wejdziesz w zakładkę Modlitwa wstawiennicza, tam wszystkie niezbędne informacje są podane. Jak się do tej modlitwy przygotować, pod jaki numer należy zadzwonić, żeby się umówić na spotkanie, czy w jaki sposób umówić się na spotkanie i na modlitwę wstawienniczą za pomocą platformy Zoom. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Pragnij przemiany swojego życia, pragnij podjąć takie decyzje, które doprowadzą Cię do takiej modlitwy, do modlitwy wstawienniczej, a zobaczysz, że modlitwa wielu osób, kilku osób razem z Tobą sprawi, że Twoje życie będzie się mogło zmienić. To jest nasze doświadczenie, to jest doświadczenie naszej diakonii, wstawienników, którzy regularnie od wielu lat modlą się nad osobami. I wierzymy i widzimy to, w jaki sposób Pan Bóg działa. Dlatego zapragnij i zapraszam Cię bardzo serdecznie do kontaktu z nami. Zostańcie z Bogiem.